Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny samochód z wypożyczalni, którą obsługujemy, firmy Solar Rent. Nie tylko mają busy, ale mają też takie mniejsze samochody dostawcze. I tutaj firma, która wypożyczyła od właściciela samochód, dostała nowe auto, bo auto jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z końcówki. Tak jakby odebrali z salonu i dostali przez rok do eksploatacji, tak? I teraz tutaj po zdaniu samochodu, bo tutaj już kończą, tak?
Tak jest.
Wynajmem.
Odda oddali dzisiaj samochód.
Tak, dzisiaj oddali i oceniamy tutaj na razie bez podnoszenia samochodu, jakie tutaj ktoś no musi te koszty pojąć, tak?
Tak.
Bo tutaj wynajem wynajmem, natomiast y, uszkodzenia, które zostały podczas tego robione, y, no musi być najemca obciążony, bo nie pan to zniszczył, tylko najmujący.
No jakby zabezpieczył podłogę, to by na pewno tak nie było, nie?
Tak, a tutaj zaczynamy od środka, popatrzcie się. Podłoga jest tutaj, jak widzicie, calutka do wymiany. Jest wszystko powytargiwane tutaj. I ile taka podłoga, jak pan się orientował?
dwa trzysta brutto.
dwa trzysta brutto, czyli mamy dwa trzysta. Cała tutaj przestrzeń bagażowa jest powgniatana, poobrysowywana i z jednej, jak i z drugiej strony. Popatrzcie się, wszystko tutaj jest poniszczone. No tutaj ciężko wycenić tą naprawę, no bo tutaj trzeba by albo przeklepać to jakoś, nie wiem jakim cudem, no i dodatkowo wymalować. Tutaj jeżeli ktoś wiedział, że coś będzie woził ciężkiego czy ostrego, po wynajęciu powinien sobie cokolwiek zrobić, jakieś zabezpieczenie, czy jakieś zrobić burty, tak? I potem rozmontować to przy oddaniu samochodu, no bo nikt by nie chciał, żeby nam ktoś uszkodził nasze, nasze samochody, pomimo tego, że to jest auto wynajmowane. A popatrzcie, stąd fajnie widać, bo wszystko jest po, e, powgniatane. E, dobra, w środku chyba tyle, to jeszcze ta... E,
Dobra, rysy by mogły zostać, ale podłoga i, i resztę uszkodzeń, no to...
tak. No ale tutaj jest też, niech pan patrzy, wszystko powgniatane. Tutaj, jeżeli pan by chciał to odsprzedać, lodówki, tak?
No. Lodówki wozili w, styropia- w styropianach zapakowane, oryginalne, no to też dziwne, nie?
No to bardzo dziwne, bo jak ciekawe, jak te lodówki wyglądają teraz <laughs> u klientów, skoro takie dziury powstały.
No, no też tak.
I tak, drzwi
No całe zrysowane.
całe zrysowane, popatrzcie się. Do środka przejdziemy później, tam coś było, czy nie było?
Tak, tu było też.
To pokażę może od razu. Tutaj,
Tapicerka z tej strony.
gdzie, bo nic nie widzę. Aha, tutaj są obrysowane takie e, deska. No fotele niewyprane, brudne, oddane w takim kiepskim stanie. Tutaj też wszędzie, popatrzcie się, ile kurzu, ile brudu. E, no auto tak słabo oddane po wypożyczeniu. Przechodzimy dalej.
Drzwi.
Najgorsze to, że każdy chce nowy samochód, a przy oddaniu to już
Tak. No widzicie, jak, jaki tutaj ilość tego błota, brudu jest na tych listwach. Tam Magda z tamtej strony, pokażę wam, próbowała to yy, zmyć. W ogóle ktoś jak to mył, to chyba jakimś mopem, kurde, z...
w ogóle tego nie myli od nowości.
No popatrzcie się, jaka to jest warstwa. Chyba, no ale coś jest opukane. Ale to bardzo kiepsko wygląda. Opony, jak już widzicie, do wymiany.
O, z tamtej strony jest gorsze.
Zdarte, zniszczone. Yy, ile auto przejechało przez rok?
czterdzieści siedem tysięcy.
czterdzieści siedem tysięcy. I pan tutaj raz już chyba wymienia, były zimowa, lato, tak?
Tak, to już, nie, opony są od, e, cały czas.
Czyli one cały czas jeździły, czyli czterdzieści siedem tysięcy mają.
Tak.
Tak są dojechane, jak widzicie tutaj. E, szyba, no to też ciekawie wygląda.
No nie myte od nowości.
Niemyte. E, z przodu co mamy?
No zderzak cały orysowany z tej strony.
Zderzak jest cały poobdzierany, czyli też jakiś koszt tutaj musi właściciel podnieść.
Opona w ogóle.
Opona całkowicie zdarta. E, tutaj też widzicie cały samochód zrysowany. E, I co tutaj mamy jeszcze? Drzwi.
Drzwi.
Tak, tutaj drzwi z tyłu, popatrzcie się. Prawie na wylot. Coś im tutaj na pewno styropianowego padło <laughs> i wybiło prawie dziurę na wylot.
No i tu cały zrysowany.
Tak, czyli no, ten element w teorii, o tutaj nawet od góry cały. Ten element w teorii e, można byłoby wymienić na nowy, a można go jakoś poklepiać, pomalować. Natomiast tutaj też te koszty już ktoś musi ponieść. Takie elementy jak te plastiki, e, jak tutaj widzicie te inne elementy zabudowy, to wszystko kosztuje, żeby doprowadzić to do stanu pierwotnego, żeby potem można było kolejnemu tutaj najemcy wynająć taki samochód pełnowartościowy, no to trzeba to jakoś doprowadzić, a ktoś za to musi zapłacić, tak?
A tu jeszcze z tyłu mamy...
Tylko dziwi mnie, no niech pan popatrzy. No skoro było tutaj wożone lodówki, a widział pan co tu jest?
Hmm. Nie wiem, smary jakieś.
Ciekawe co będzie pod spodem. Tam będzie może widać. Już tutaj chyba nie lodówki. O, tutaj coś, tu jest pełno błota, pełno piachu. To chyba lodówki to była tylko przykrywka.
No ale firma się A G D zajmuje, no to chyba...
No tak, tak, przynajmniej takie było założenie wynajmu, natomiast no myślę, że od lodówek takich uszkodzeń, takich uszkodzeń, takich e, pewnie by się nie zrobiło. I co mnie zastanawia, to skąd przy lodówkach tyle syfu, co tam jest. I to auto jest rok wynajmowane, roczne, Z przebiegiem ile teraz?
czterdzieści siedem.
czterdzieści siedem tysięcy, a wygląda, jakby przynajmniej miało dwieście czterdzieści siedem po zużyciu wnętrza i tamtych elementów, co pokazywaliśmy Wam. Piszcie w komentarzach, jaka kwota teraz powinna być obciążona dla najmującego, ile tutaj właśnie powinien otrzymać pieniędzy, żeby ten samochód doprowadzić do jako takiego e, wyglądu, bo tutaj tak samochodu kolejnemu nabywcy oddać nie może. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcenie i pozdrawiam. Cześć!